Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie razem z Leosiem. E, wielu z Was prosiło mnie, żebym nagrała filmik, w którym pokażę, e, jak e, spakować pieska na wakacje, co takiego zabrać, co takiego ze sobą wziąć, żeby psiaczek był na wakacje gotowy. My jutro jedziemy nad morze, właśnie jesteśmy w ferworze pakowania i szybciutko pokażę Wam, jak został już spakowany Leonio. Będzie mi trochę trudno, więc będę pokazywała tak z góry, dlatego że nie za bardzo mogę kucać i się schylać, bo miałam ostatnio małą kontuzję, no nie taką małą, wyrżnęłam po prostu o krawężnik, jestem cała poobijana, potłuczona i mam strasznie zdarte kolana, nie wiem, czy chcecie na to patrzeć, może sobie wszyscy darujmy, <laughs> dlatego przejdę do meritum filmu, natomiast będę pokazywała tak po prostu z góry, no bo ciężko mi kucać. Leonio jest z nami i zaraz go wypuszczę, chyba że będzie chciał tutaj z nami oglądać, bo myślę, że jak poruszę tą torbą, to on będzie tutaj chętny ku temu, żeby z nami tą torbę obserwować. Pierwsza rzecz, którą Wam bardzo serdecznie polecam, to jest zrobienie takiej listy, podstawowej listy, gdzie będziemy mieli informacje, co ze sobą zabrać, co wziąć, żeby potem było nam się dużo, dużo łatwiej spakować. Więc od tego polecałabym po prostu zacząć. Pamiętajcie też, że Leonio to jest piesek już sześcioletni, prawda, Leosiu? Także to jest pies, który nie jest szczeniakiem i on zdecydowanie potrzebuje i tak mniejszą ilość rzeczy, więc ten filmik, kiedy pokazywałam, co brać na wyjazd z takim młodym pieskiem, takim pieskiem do roku, jeszcze troszeczkę takim bardziej szalejącym, to jest filmik właśnie dla, raczej dla młodszych piesków. Natomiast właśnie wiele rzeczy, które tam wtedy braliśmy, teraz jest już nam zbędne. Jesteśmy w stanie Leonka w taką torbę spakować. Pierwsza rzecz podstawowa, może będę tutaj miała, posiłkowała się zarówno listą, jak i tym, co mamy w torbie. No to jest oczywiście książeczka zdrowia. Pierwsza podstawowa rzecz. Nigdy nie wiecie, co się przyda i czy ta książeczka się przyda, czy nie. Oczywiście trzymamy wszyscy łapki, żeby nie, natomiast różnie się może zdarzyć. Warto taką książeczkę ze sobą zabrać. Warto też przed wyjazdem sprawdzić, czy w tej miejscowości, do której jedziemy, znajduje się po prostu właśnie weterynarz, który jest najbardziej polecany. My jedziemy do miejscowości po raz kolejny do Międzywodzia.
I y, najbliższy weterynarz jest y, polecany w Kamieniu Pomorskim, więc też warto to sobie sprawdzić, żeby wcześniej w razie czego wiedzieć. Warto też w ogóle wybrać się z psiakiem na taką wizytę kontrolną przedwyjazdową do weterynarza, ponieważ taki weterynarz sprawdzi nam, czy wszystko jest ok. Na przykład u Leośka często jest problem z gruczołami okołoodbytowymi, dlatego też warto pojechać, sprawdzić, w razie czego jeszcze zobaczyć, czy wszystko jest z psiakiem ok. I oczywiście, jeżeli pies bierze na stałe leki, to też warto te leki wtedy, ja go już wypuszczę, bo on się tutaj widzę męczy. Warto po prostu no, wszystko posprawdzać. Jeżeli robicie też jakieś badania kontrolne, warto je zrobić no tak przynajmniej z trzy tygodnie wcześniej, bo wtedy można jeszcze będzie zareagować. Opowiadałam Wam w zeszłym roku, jaką mieliśmy sytuację z Borysem, że badania były robione w sumie i tak dużo wcześniej, ale z racji tego, że były złe, to my jeszcze tak naprawdę w trakcie naszego wyjazdu Borus, Borus musiał z babcią jechać do weterynarza, bo sytuacja była tak ciężka u niego, że no niestety, ale no, pomimo tego, że byliśmy na wyjeździe, to musieliśmy tutaj działać, więc to było y, trochę trudne. Ok, teraz pokażę Wam wszystko po kolei, co mamy. Y, może, żeby mi było troszkę łatwiej, to sobie postawię tutaj tą walizę y, na podniesieniu. O, będzie mi zdecydowanie łatwiej, jeżeli chodzi o moje biedne kolana. Ale tu jeszcze pokażę Wam rzeczy, które mamy. E, słuchajcie, to jest oczywiście taka rzecz bardzo podstawowa, czyli szeleczki e, i e, taki pas, e, którym, e, który będzie potrzebny, jeżeli chodzi o, e, o to, jak przetransportować pieska w e, samochodzie, czyli taka bardzo przydatna rzecz. E, oczywiście jest to no, najważniejsze, co może być, bo jest to bezpieczeństwo e, psiaka. E, wiadomo, zabieramy ze sobą smycz, zabieramy ze sobą obroże, e, czyli są to rzeczy oczywiste. E, bardzo ważne jest też zabrać ręcznik, zwłaszcza no, jeżeli jedziemy nad morze, ale myślę, że gdziekolwiek nie jedziemy, warto, żeby piesek miał swój ręczniczek, e, taki, który i będzie mógł się gdzieś tam położyć, czy to kocyk, czy ręczniczek, żeby mógł się e, położyć, jak będziemy sobie jechać, ale żeby też można go było wytrzeć. Ja, słuchajcie, pójdę tylko jeszcze po ładowarkę, bo właśnie widzę, że zaraz mi się... O, Leoniu tutaj czuwa, bo właśnie tutaj widzę, że na pewno mi się zaraz ona przyda. O, bo mam już bardzo mało, bardzo mało mam procent. O, więc tutaj, żeby mnie zaraz nie wywaliło, to sobie się podłączymy. Leosiu przyszedł z nami popatrzeć, co się dzieje. Przyszedł z nami Leosiu. Tak. Okej, idziesz czy nie? Idziesz z nami czy nie?
Idziesz? No to chodź. Nie chcesz, tak? No to nie, nie chcę, zdecydowanie nie chcę. Yy, więc już pokazuję, yy, co mamy dalej. Ym, takie rzeczy, y, które są no, obowiązkowe, to są oczywiście jakieś takie y, rzeczy, które y, się przydadzą. Y, Leonio nie ma żadnych problemów z oczami, natomiast biorę krople nawilżające do oczu, bo wiadomo, morze, piasek, y, coś może do tych oczek wlecieć. Warto mieć coś, co przemyje. Y, Warto mieć jeszcze takie rezerwowe rzeczy, typu właśnie smekta, y, czy też nospa. O tym nam przypomniała też nasza pani y, weterynarz. To są no, rzeczy takie bardzo istotne, bo nigdy nie wiemy, co się przydarzy. Jesteśmy w innym miejscu, jest inna flora bakteryjna, więc to są rzeczy ważne. My oczywiście na co dzień dbamy o higienę ustną pieska, więc mamy ze sobą jego szczoteczkę. My używamy takiej szczoteczki jak dla człowieka. Ja się nauczyłam, umiem mu myć zęby taką szczoteczką, więc zabieramy. No wszelkie jakieś takie dekoracyjki, gumki, my mamy różne gumki, mam tutaj kilka kokardek, ale mam też gumki frotki, jak widzicie, bo takie są dla pieska zdecydowanie wygodniejsze, zwłaszcza gdzieś tam nad morzem, jak sobie biega. Klasyczny grzebień, to, to jest z tej firmy Madan, który stale już używam. I co tu jeszcze mamy? Woreczki oczywiście i na odchody, i na jakieś rzeczy takie, żeby gdzieś tam sobie łatwo poporcjować. To się wszystko bardzo przydaje, więc tutaj mamy to. Co mamy jeszcze? Mamy jeszcze gaziki, to są oczywiście klasyczne gaziki do przemywania oczu, borasol, który nam niezmiennie towarzyszy, czyli to są rzeczy, które po prostu używamy na co dzień w pielęgnacji pieska. No i obowiązkowo szczotka, to jest ta fajna szczotka Maxi Pin. Teraz mam tą taką większą, grubszą, nie wiem, czy ją pokazywałam już chyba, bo kiedyś miałam taką malutką, teraz mam taką, czy teraz już od dłuższego <laughs> czasu mam taką grubszą szczotkę. Ona nie ma tych pinów, nie, więc tutaj to jest też bardzo ważne. Szampon. My używamy aktualnie szamponu do y, piesków i kotów wrażliwych. Y, szampon jest ten hipoalergiczny, to też ze względu na Borysa. Y, używam jednego szamponu. Y, wiem, że tutaj teraz y, mo- można y, rzucić na mnie hejtem, że nie używam jakichś super wybielających i fajnych szamponów, ale to jest szampon weterynaryjny, który mi poleciła y, wet, jeżeli chodzi o y, Borysa, i on też jest dla psów, więc tak naprawdę ja kąpię nim też Leosia. Wczoraj właśnie też kąpałam go. Leoś ma super włos po tym szamponie, więc ja już się jakby w inny w tym momencie nie bawię.
Więc mamy szampon, mamy borasol, mamy gaziki, yy, mamy szczotkę oczywiście, no i wiadomo, że jakieś zabaweczki. Jedna zawsze taka zabaweczka gumowa, która się bardziej przyda na plaży, czy gdzieś tam w domku, akurat Leoś piłkę bardzo lubi. I zabawki Leosia, które są ulubione. Pamiętajcie, że to nie o to chodzi, że to mają być super, nie wiem, nowe zabawki, tylko takie, które pies naprawdę lubi, którymi się świetnie bawi. Na przykład ta totalnie już zdezelowana i zniszczona kura to jest absolutny hit Leosia i on się na żadną inną zabawkę bardziej nie cieszy niż na taką wyświechtaną żółtą kurę. Zresztą Leo w ogóle świetnie reaguje na żółte zabawki. Ta owca również nie wygląda wcale lepiej, ale to jest też absolutny hit dla Leosia. Tutaj mamy akurat nową zabawkę, jeszcze względnie niezniszczoną, ale którą też Leoś bardzo polubił. To jest kura, kaczka chyba, którą dostał na urodzinki ode mnie. Więc takie trzy zabaweczki, cztery zabieramy. Oczywiście trzeba wziąć zapas karmy i my tutaj bierzemy bardzo jej dużo. Jedne chrupki, takie, których, które Leoś je stale, suche. Tutaj są też mokre puszeczki gastrointestinal, to jest to, w czym, co aktualnie je Leoś na trzustkę. I takie chrupki, które Leoś je sobie do skoku, do skoku bardziej jako smaczki. Też tutaj mój mąż spakował. Oczywiście też dwa ubranka. Linka, słuchajcie, ojej, wypadła nam kaczuszka. Linka i puszeczki mokre i dwa ubranka. Jedno ubranko takie na deszcz, a jedna ta jego bluza taka właśnie na wiatr, na jakiś chłód nadmorski, na pewno się przyda. Nie wiem, czy tutaj coś jeszcze mamy, nie, ale tak sobie myślę, że to jest, to jest, są wszystko, to są te najważniejsze rzeczy. Tutaj właśnie ta torba jest w ogóle bardzo też fajna, bardzo ją lubię, bo fajnie się pakuje pieska. Ona miała być do noszenia pieska, tak naprawdę to zrobiła się u nas taka walizka Leosia z tej torby. No i tak jeszcze sobie popatrzę, bo kiedyś jeszcze mieliśmy zawsze taki hak i teraz właśnie zaraz muszę mojego męża zapytać, co z tym hakiem, takim, który się wbija w plażę, w piasek, to zaraz zapytam, czy go też zabieramy, bo w sumie rok temu zabraliśmy i chyba nawet z tego jakoś tak nie korzystaliśmy. Więc mamy, słuchajcie, jedzenie suche, jedzenie mokre, ziarenka jako smaczki, ubranka, no troszkę mniej ostatecznie wzięłam tych ubranek, yy, smycz, obroża, zabawki gumowe, owca, kura, czyli jego ulubione zabawki. Konga nie biorę, bo teraz Leoś też jakoś niespecjalnie yy, używa. Yy, posłanko, czyli bardziej właśnie kocyk. No i tutaj mamy oczywiście jeszcze leki, yy, heparegen, suplementy na wątrobę, to są rzeczy, które Leoś bierze stale. Grzebień metalowy, borasol, gaziki, gumki do włosów, szampon, ręcznik, książeczka zdrowia, smekta, nospa. Aha, i jeszcze bardzo ważna rzecz, która powinna tutaj gdzieś być, zaraz zobaczymy, to są krople na kleszcze.
E, tak, my Leosia zakropimy e, już tam na miejscu, e, ponieważ był wczoraj kąpany, a powinno się zakraplać pieska tak dwa dni po kąpaniu, więc z racji tego, że wczoraj był kąpany, a jutro jedziemy, to już na miejscu zakropimy Leosia em, od razu na e, kleszcze. E, Dobrze, więc kochani, myślę, że to jest wszystko. Taki krótki filmik. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Dajcie znać, e, co z tych rzeczy Wy zabieracie nad morze, czy w ogóle na jakikolwiek wakacyjny wyjazd ze swoim psiakiem. E, Co uważacie może za zbędne, a co jeszcze bierzecie, czego ja tutaj nie wymieniłam. Dzięki bardzo i do usłyszenia w kolejnych filmach. Pa, pa!